Hejka wszystkim, tutaj ekipa Akcja, czyli Wika, chyba wiecie, która to jest. A więc tak, dzisiaj robię filmik już właściwie na swój kanał. Już widzicie, że mamy tutaj jakby, jest już tu filmik z jakby informacją o tym konkursie. Na razie tylko ja go widziałam, bo jakoś tak. A więc tak, dzisiaj Wam bym chciała jakby bardziej powiedzieć o tym konkursie, bardziej o nim Was poinformować, bo jeśli ktoś chce na przykład bardzo wziąć udział, a nie wie, jak przesłać film lub coś takiego, to ja Wam dzisiaj o tym powiem. A więc tak, mniej więcej pierwsza rzecz to nie musi to być, znaczy mogą to być postacie narysowane, nie muszą być konkretnie z Gacha Club, nie muszą być z challenge. Na przykład chyba jutro się kończy ten challenge, nie jestem pewna. A więc tak, nie musimy być jako unicorn, to jest tylko taki challenge. Może tam być, mogą tam być wszyscy osoby, mogą, nie musi tam być osób, tylko proszę, żeby tam nie było jakby tylko mnie, tylko i wyłącznie jakby mnie, bo jestem jakby twórcą tego kanału, ale to nie znaczy, że ja się najbardziej jakby w tym kanale liczę, więc tego bym nie chciała, żeby ktoś z ekipy, na przykład, nie wiem, Alan, Łukasz, Maja, Kornela, Alan, Dominika, Łukasz już mówiłam, Marianka itp., wszyscy co tam są, nie chcę, żeby oni zobaczą sobie ten kanał, bo chyba o nim nie wiedzą, znaczy chyba o nim mówiłam, ale zobaczą sobie ten kanał i pomyślą sobie, ej, dlaczego tylko Wika jest na profilu? No i nie chcę, żeby to było nie fair. A więc tak, już jak zobaczycie na moim kanale, to moje filmy i tutaj, jak zobaczycie sobie ten właśnie odcineczek, no to pod domem jak zejdziecie na komentarze, to możecie zobaczyć, że tutaj napisałam: bierzcie udział, czas od 25 lutego do 1 marca, więc trzeba się niestety śpieszyć.
To 2 dni?
Nie. No, a więc tak, nie muszą one być do końca z editem, bo na przykład, nie wiem, ktoś nie umie robić editów, to nie musi ich robić, bo to nie jest koniecznie. Najważniejsze, żeby było jakby coś tam z ekipą, bo
Bo no.
To coś, co robiłam w Paincie, to jest po prostu jakieś nie powiem co. To jest po prostu jakby kolorowe tło z napisem 3D, ekipa akcja, taką 3D gwiazdką. No po prostu nie chcę, żeby coś takiego było na profilu. Więc no możecie robić właśnie mi jakby zdjęcia na profil. Będzie mi wtedy z tej strony bardzo miło. Potem wybiorę trzy z najlepszych. Potem zrobię z tego filmik z tych trzech. I potem jednak zdecyduję, które wygrywa. Nagrodą jest granie ze mną w Piggy na Robloxie. Ja podam swój nick, być może w opisie.
Albo w jakąś inną grę, bo niektórzy się boją grać w Piggy.
No mniej więcej Piggy, ale tak to by się ludzie nie zgłaszali. Przepraszam za Dominik. A więc tak.
Myślałam, że masz to na słuchawkach.
No niestety nie, bo wtedy mi się jakby klawiatura nie doliczała. No więc tak. Co ja mówiłam? No.
Wiesz, co za Dominikę.
Tak. Chodziło mi o coś innego, ale... Dobra, a więc wybiorę trzy z najlepszych. Ustawię to na ten. Nagrodą będzie granie ze mną Piggy. Oczywiście. Ja na razie nie jestem taką mega youtuberką, co na przykład nie wiem, czekajcie. Patrzcie, nie jestem taką youtuberką na przykład. Nie jestem taką popularną youtuberką jak Mikalo. Patrz, ile on ma subskrypcji. Ja pewnie tylu w życiu nie dobiję. Więc Co?
Hihi. Sufi trzeba tylko uwierzyć.
Cicho bądź. No więc tak. Nie jestem taką, jak mówiłam, nie jestem taką popularną youtuberką, że na przykład Discorda nie mam. Mam praktycznie Messengera, ale to już z tym Messengerem to prywatna sprawa. I jeśli tak to będzie, ja może będę z głosem, ten widz, z którym będę grał, będzie na czacie pisał. No, sorki, ale nie, jak mówiłam, nie jestem taką popularną youtuberką. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I ten. Jeśli coś, to możecie jeszcze wpaść na mój drugi kanał, którego na razie mam przerwę, ale ona chyba trwa więcej niż powinna. Bo już dwa tygodnie minęły, nawet chyba już drugi jest tydzień, drugi dzień trzeciego. A więc no, przerwy. Nazwa, poczekajcie. A więc tak.
Oto jest mój kanał. Wiem, nie mam tutaj zbyt dużo sub, na przykład, no, więc jak piszesz sobie tak Super Wika, to mam 9 subskrypcji na moim głównym kanale, tak jakby na tym szat. To mam, ile mam subskrypcji? 2 subskrypcje. Patrzcie, nawet, czekajcie, wejdę na subskrypcję. Nawet jednorożec z Azji ma już więcej. Patrzcie, ile ono ma.
I subujcie mój kanał.
5 subskrypcji, no to już więcej ode mnie. Patrzcie, patrzcie, za to coś się dostaje lajki, tak? Za takie coś się dostaje lajki, tak? Jeśli tak, to ja też takie zrobię. To mogę takie zrobić. Ale w ogóle to zapraszam was na jej kanał, bo ona robi taką oto serię Wojsko Gacha Life. Ja dla niej często robię memy. A więc tak, to jest taki odcinek w miarę. <laughs> No, to jest Mumbe, Tori, Mylan, Rosa, Ali, tam była Miley i Kansper się ganiali. To jest ze starego odcinka. A więc tak, nie wiem, o co w tym odcinku chodzi, chyba że ta fioletowa spotyka ją i ją bije. Potem oni się śmieją i Miley goni Kanspera za to, że jej ukradł ciastko. I mniej więcej takiego. Ten filmik już jest dosyć długi, to nie chcę was zanudzać. Już filmik chowanego był krótszy. No mam nadzieję, że nie będę musiała więcej odcinków robić z głosem, bo tego nie chcę. Ale no dobra. No, ja już się z wami żegnam, pa.